Jedna rzecz dzisiaj już załatwiona, bo byłam na USG piersi. Staram się badać regularnie, żeby później nic mnie nie zaskoczyło. Także już to jest odhaczone i teraz wracam po córkę i mamy w planach dzisiaj odwiedzić Park Dinozaurów w Lublinie, bo obok Ikei jest właśnie taki park zrobiony. To jest taka wystawa interaktywna tymczasowa, więc spróbujemy jeszcze skorzystać i może dzisiaj właśnie uda się tam podskoczyć. O kurczę, tu mam okulary. Nieźle. Mam nadzieję, że się nie porysowały. Dobra, śmigam. Słońce świeci, pogoda ładna jest. Jak na razie jesień jest znośna, więc trzeba korzystać.
Zobacz, jaki ja dinozaur.
Jesteśmy już właśnie po wyprawie do Parku Dinozaurów. Wrażenia naprawdę spoko, zwłaszcza dla trochę starszych dzieciaków, bo tam są też takie atrakcje jak dmuchańce, jakieś zjeżdżalnie i tego typu historie. Moja młoda jeszcze nie do końca korzystała z tego, bo trochę się bała, ale można naprawdę cały dzień tam spędzić, dzieci się wybawią. Dinozaury są fajne, ryczą, wielkie, więc robią wrażenie. I bilet kosztuje 45 zł od osoby, chyba że dzieciaki mają mniej niż 3 lata, to nie płacą. Ogólnie polecamy. Nas trochę wywiało i jedziemy teraz gdzie? Na Klo?
Psiki.
Jedziemy na klopsiki i szukać kołdry i poduszki dla młodej. Dobre?
Nasze szalone zakupy, zastępczy nocnik, kołdra, poduszka i bardzo ładna pościel w pieski. O, pijamniczki, bardzo ładne. Ostatnio w Ciuchlandzie upolowałam kilka fajnych rzeczy dla siebie i stwierdziłam, że zrobię taki szybki haul lumpeksowy. Pierwsza rzecz będzie to kurtka jeansowa w kolorze śmietanki, taki kolor bardziej ecru. Jest z Bershki w rozmiarze XS, ale to jest krój taki dosyć obszerny, szeroki. Tutaj ma szerokie ramiona, ale jest skrócona, więc fajna, bo nie mam takiej kurtki w swojej szafie. Wydaje mi się, że bardziej będę chodzić w niej na wiosnę, gdyż pogoda już niestety nam się trochę psuje, ale kto wie, może październik nas jeszcze zaskoczy i będzie ciepło. Ma kieszenie, zapinana na guziki. No taka klasyczna, krótka kurteczka jeansowa. Zapłaciłam za nią chyba jakieś 20 zł, więc cenowo też przyzwoicie. I kolejna rzecz będzie to sweter, pasiak granatowy w jasne paski z golfem. On ma fajny skład, bo tutaj jest 50% wiskozy, reszta to są domieszki sztuczne, ale jest bardzo przyjemny w dotyku. To jest rozmiar XS, ale też jest fasonem takim powiększonym, oversize. Ja lubię takie właśnie szerokie, duże swetry, więc jak najbardziej będę w nim chodzić i zapłaciłam za niego 5,50, więc naprawdę fajny zakup. I ostatnia rzecz dla mnie są to shorty z ekoskóry. One tutaj są, mają gumkę w pasie, mają kieszenie i takie dosyć szerokie nogawki i ja je widzę z rajstopami, z kozakami albo z mokasynami do koszuli czy do swetra. Wydaje mi się, że będzie naprawdę fajnie to ze sobą grało. Zapłaciłam za nie chyba 15 zł i jest to Primark, rozmiar 34. I tak się prezentują moje zakupy. Staram się robić je z głową, żeby nie przynosić do domu siat pełnych ubrań, tylko wiecie, tak spokojnie przemyśleć, czy na pewno będę w tym chodzić, czy to mi się przyda. I jak na razie wychodzi mi to bardzo dobrze. Córkę też zaopatrzyłam na jesień, ma bardzo dużo nowych, fajnych ciuszków, ale też stwierdziłam, że nie będę już tutaj wszystkiego Wam pokazywać, bo może niekoniecznie każdy jest zainteresowany tą tematyką, ale pokażę Wam jedną rzecz dla córki, którą ostatnio kupiłam i jest naprawdę świetna. I będzie to taka fantastyczna ramoneska z H&M-u. Ona jest w stanie idealnym, więc podejrzewam, że mogła być w ogóle nowa. Ostatnio się zastanawiałam w Zarze, czy nie kupić bardzo podobnej. Kosztowała 130 zł. I tak się jeszcze wstrzymałam, bo mówię, może gdzieś znajdę na Vinted, może kupię w Ciuchlandzie. I akurat jak byłam z siostrą na ciuchach, to ona ją wynalazła w rozmiarze dobrym. Niby tutaj jest na 3-4 lata, ale ostatnio córka ją założyła i była dobra, tylko trochę rękawy wywinęłyśmy, więc fajny zakup. Będziemy razem chodzić w ramoneskach, bo ja mam bardzo podobną.
I będziemy tutaj, wiecie, się stylizować na miasto <laughs> i chodzić w ramoneskach. Zapłaciłam za nią 30 chyba 5 zł, więc jeśli chodzi o ciuchy, to tak cenowo troszeczkę wyżej, ale na pewno nie kupiłabym taniej jej ani w sieciówce, ani na Vinted, więc generalnie i tak dobry deal zrobiłam. Dobra, koniec tych zakupów. Mam nadzieję, że Wam się podobały i może jakiś film ze stylizacjami uda mi się zrobić, może bardziej taki luźny format, czyli 7 dni, 7 stylizacji, coś takiego na jesień, jesień, zima, nie wiem jak to wyjdzie, ale może uda mi się coś takiego jeszcze stworzyć, także tak. Hejka, właśnie odstawiłam córkę do żłobka po tygodniu, ponad tygodniu nieobecności i nie było to łatwe. Nie wiem, czy w ogóle się przekona do tego miejsca. Nie wiem, już mam teraz wątpliwości, czy to jest dobry pomysł, zwłaszcza że będziemy tak chodzić na raty, bo muszę być też w Lublinie trochę. No ale odstawiłam ją dzisiaj tylko na maks 2 godziny. Stopniowo będziemy się przyzwyczajać. Nie, no dobra, nieważne. Przyjechałam do Lidla zrobić zakupy spożywcze, bo mam w planie gotować taką zupę marokańską z soczewicy z kolendrą, więc muszę sobie kupić rzeczy do tej zupy. Odstawię auto i wrócę po nią już pieszo, żeby się przespacerować. A dzisiaj było tak zimno rano i byłyśmy trochę niewyrobione. Teraz jest przed 9 jest 4 stopnie, więc można powiedzieć, że zima prawie przyszła do nas. W ogóle mam nierozczesane włosy, muszę coś z nimi zrobić. <laughs> Związać najlepiej. O, ciężkie poranki, w ogóle tak mi się dzisiaj ciężko wstawało. No ale cóż, niestety, dobrze, że teraz słońce wyszło, to może będzie trochę przyjemniej. No nic, lecę, bo szkoda czasu.
I chciałam Wam pokazać nowości, które już kupiłam jakiś czas temu w Sinsayu na wyprzedaży. Narzuta taka beżowa, bawełniana, bardzo ładna, miękka, tylko obawiam się, że może się zaciągać. Druga rzecz to jest pościel, w sumie dwa komplety pościeli w bardzo atrakcyjnych cenach. Już nie pamiętam teraz, ile zapłaciłam, ale naprawdę były tanie. I też jest to pościel bawełniana, beżowa, takie paski, a ta jest w kwiaty. I dzisiaj będzie ta pościel. Zaraz leci ten komplet i tamten do prania. Wysuszę go i zmienię sobie pościel. Będzie, myślę, pasować z tą narzutą ten kolor, więc zobaczymy. Całkiem ładnie się prezentuje narzuta. Jest trochę pognieciona, bo jej nie prasowałam, ale naprawdę ładnie wygląda. Nie kosztowała dużo, więc myślę, że dobry zakup. Właśnie chciałam coś w takim kolorze jasnym, beżowym, ecru, a niekoniecznie już szarość. Chodź! Chodź tu! No chodź tu! Jestem z siebie dzisiaj zadowolona, bo naprawdę dużo rzeczy udało mi się ogarnąć. Mam do zrobienia jeszcze zupę tą marokańską. Jest to zupa harira, która jest przepyszna, z kolendrą, jest bogata w białko, bo tam jest dwa rodzaje soczewicy, jest ciecierzyca, więc naprawdę taka pożywna, rozgrzewająca, idealna na jesień, na zimę. Dawno jej nie robiłam, więc już najwyższa pora, żeby przypomnieć sobie ten smak, więc zabieram się do roboty.
Słuchajcie, muszę to tutaj powiedzieć, bo jestem w ciężkim szoku. Mianowicie dzisiaj moja córka weszła do żłobka bez płaczu pierwszy raz, bez zająknięcia, w ogóle jak gdyby nigdy nic, jakby tam już chodziła na luzie od, nie wiem, od dawna, weszła po prostu sama do sali. Jeszcze ciekawostka jest taka, że nie było dzisiaj w sali akurat tej pani, która ma dosyć takie dobre podejście do niej i tak z nią rozmawia i jest taka ciepła. I ona po prostu weszła. Wczoraj był lament niesamowity. Miałam wątpliwości, czy w ogóle z tego żłobka nie rezygnować, a dzisiaj tak mnie zaskoczyła. Wzięła Benka, pieska, wzięła książki, poszła, nawet się nie obróciła. Muszę to tutaj <laughs> nagrać, bo muszę mieć pamiątkę tego dnia. Dzisiaj jest 18 października i moja córka weszła do żłobka bez płaczu. I wczoraj była tylko ten jeden dzień po długiej przerwie. Wow. Więc teraz plan jest taki, że odbiorę ją po obiedzie, jeżeli nic się nie będzie działo. Jeżeli będzie płakać, jeżeli będą jakieś tam aferki, to ja jestem pod telefonem i panie mają dać mi znać, więc zobaczymy. Mam dużo wolnego czasu teraz, więc nie wiem, co z tym czasem będę robić <laughs> bez córki. Nie no, naprawdę jestem w szoku, jestem zadowolona bardzo, bo tak jak mówiłam, nie podejrzewałam, że będzie tak o tako, jak pstryknięcie palcami, no. Zmiana zachowania. Nie wiem, czy Was to w ogóle interesuje, ale ja musiałam to powiedzieć, bo to jest dla mnie przełom i bardzo ważna kwestia, więc stwierdziłam, że się z Wami podzielę tym ważnym dla mnie, jakże ważnym wydarzeniem. Dobra, zmykam do domu. Hejka, przychodzę do Was z szybkim strojem dnia, bo właśnie wychodzę do urzędu pozałatwiać różne sprawy, bardzo ciekawe. I chciałam Wam pokazać tak na szybko właśnie, co dzisiaj założyłam. Na górze mam sweter, który kupiłam w Ciuchlandzie chyba w tamtym roku. To jest sweter wełniany, który trochę gryzie, ale mam pod spodem bluzkę bawełnianą i jest całkiem znośnie. Jeśli chodzi o spodnie, są to pierwsze tego typu spodnie w mojej szafie, ponieważ są to spodnie z szeroką nogawką. Bardzo długie. I ja je kupiłam w C&A na dziale dziecięcym. Jest to rozmiar 100 chyba 64 cm i znaczy na wzrost 164 cm i są bardzo, bardzo fajne. Dobrze leżą, bardzo są wygodne i mam wrażenie, że też są z takiego dobrego gatunku jeansu.
Także trochę jak licealistka ponoć. Styl licealistki, ale co tam, jestem młoda, mogę tak chodzić. Więc wygoda przede wszystkim. Ostatnio naprawdę nie mogę chodzić w rurkach. Gniotą mnie, jest mi niewygodnie i tego typu spodnie po prostu są ultra wygodne. Co więcej, pasek to ten co zwykle, standardowo, on jest chyba z Reserved albo z Mango, nie pamiętam nigdy. A jeśli chodzi o buty, to są moje buty, które Wam już wcześniej pokazywałam. Są to New Balance 480. Przewygodne. Jestem mega zadowolona z zakupu tych butów. Nie bardzo je widać spod tych spodni, ale naprawdę są super wygodne. Na to pewnie zarzucę kurtkę Ramoneskę. Kurtka, ona jest chyba z Medicine. Też zamawiałam ją w zeszłym sezonie, jakoś na jesień. A może nie, coż ja gadam, głupoty gadam. Przecież ja ją zamawiałam jeszcze jak byłam w ciąży, o matko. To dobrych kilka sezonów temu, jakoś nie wiem dlaczego miałam wrażenie, że zamawiałam ją rok temu. Nie, nie, nie. Kilka lat temu ją zamawiałam, ale jest w dobrym stanie. To jest skóra ekologiczna. Napchane mam kieszenie, dlatego wyglądam, jakbym tutaj coś jeszcze miała. Tak się prezentuje całość. Wygodnie i młodzieżowo. Stara głupia. Słuchajcie, ja dzisiaj pierwszy raz w życiu będę próbowała zrobić cynamonki. Nigdy nie robiłam, ale jesień to jest taki czas tego aromatu cynamonu. Mam wrażenie, że ten zapach cynamonu to jest właśnie aromat jesieni, oprócz tego choroby, ale to już jest inna kwestia. Zakupiłam cynamon, będę robiła te cynamonki, więc pokażę Wam. Co do chorób, inhalatory, inhalacje, cały czas jesteśmy w temacie, więc tak, nie powinnam narzekać, bo w sumie moja córka chorowała przez 2 lata, może 3 razy. Niewiele, także naprawdę nie powinnam narzekać. Teraz wiadomo, poszła do żłobka, no to się zacznie, właściwie już się zaczęło. Także więcej siedzi w domu niż w placówce, ale byłam na to przygotowana, więc tak jak mówię, jest ok, wszystko jest powiedzmy pod kontrolą. Wracając do tematu moich dzisiejszych kulinarnych poczynań, to na kuchence już mi się robi obiad. Dzisiaj będzie chińszczyzna w wersji polskiej, czyli to, co wiele razy już tutaj pokazywałam. I co jeszcze? Dzień dobry Pani. Będzie z ryżem albo z makaronem ryżowym. Co wolisz?
Ja chcę zrywać.
Ty chcesz z ryżem? Ja bym wolała z makaronem ryżowym. A Ty pewnie nie lubisz tego. No nic, zobaczymy. Albo zrobię dwie wersje, bo tak już tutaj trzeba uwzględniać. Dobra, nie ma co gadać, trzeba się zabierać do pracy, bo pracy jest sporo, gdyż muszę zrobić to ciasto drożdżowe, a to ciasto wymaga jeszcze, że tak powiem, leżakowania, czekania do wyrośnięcia, więc jedziemy z tym.
I chwila prawdy. Sprawdzam, czy wyrosło. Już straciłam nadzieję. No, szału nie ma, ale wyrosło. Nie jest najgorzej. Straciłam już nadzieję, bo ciasto stało na grzejniku i niestety nie urosło, więc włożyłam je do piekarnika na 40 stopni, na jakieś 40 minut i trochę urosło, więc zaraz będę robić dalszą część tych cynamonek i będę czekać dalej do wyrośnięcia. To jest najgorsze, co może być, jeśli chodzi o ciasto drożdżowe, ale mam nadzieję, że się opłaci ta praca i poczekanie. Tutaj mamy to nadzienie z masła, cukru i cynamonu. Pachnie naprawdę przepysznie. Powiedzmy, że to wyszło. Bułeczki przykryłam folią i będę czekała, aż wyrosną, także trzymajmy kciuki. I chyba niepotrzebnie się martwiłam, bo bułeczki mi bardzo ładnie wyrosły pod folią. Nabrały kształtu. Teraz będę je smarować jeszcze taką glazurą z piany i z białka i z mleka. Mam nadzieję, że wyjdą smaczne. Cynamonki się pieką, pachną obłędnie. Zaraz je będę wyciągać. Z racji tego, że mam dzisiaj wolny wieczór, powiedzmy. Włączam sobie serial Netflixa, kolejny odcinek Beckhama. Więc zaczynam seans.